Dobra, siemano widzowie, dzisiaj aż tak długo nie posiedzimy znowu, bo dzisiaj troszeczkę później zacząłem już nagrywać, bo coś miałem widzę do załatwienia. Nie, ja nie dołączam do PZP klubu, czekajcie widzę, ogółem tak. Ogółem to widzę po prostu, no po prostu później zaczynamy. Mamy widzę jeszcze półtorej godzinki grania, ale może widzowie i tak jakaś unikatowa sapa albo coś innego weźmie, nie wiem widzę, w każdym razie widzowie, ja wchodzę na grę. No ale widzowie, jeśli mamy mało czasu, to i tak nie oznacza to, że się nie wydarzy nic fajnego, bo i tak widzowie coś możemy fajnego złapać. Wczoraj na przykład mega wcześnie skończyliśmy, a i tak złapałem coś fajnego widzowie, unikatowego karasia. Także widzę zawsze coś. Czekajcie, tego nie potrzebuję, dobra widzę. Czekajcie. Zaproszenia nie ma. Kurde, ten. Czekajcie. Coś jeszcze było? Czekajcie, widzę. Czemu małpa na ryby opuścił klub? Dobra, widzę, nie wiem, ja coś ogarnę. My się widzimy za chwilę. To widzę, także ja już ogółem zarzucam wędki, ja widzę, nie przedłużam, my się widzimy za chwilę. Elo. Dobra, widzę, postanowiłem, że dodam sobie do tego jakąś zanętę i postanowiłem, widzowie, że tym razem postawię widzowie na to, żeby dać sobie, słuchajcie, małą rybę. Czekajcie. Tu jest coś? Tego mam za mało. Tu mam, widzowie, jeszcze trochę. Tylko już widzę, tego dużo mi nie zostało. Na następnym, ja sobie widzowie za chwilę zrobię sobie truskawkową mamałygę czy coś takiego. No i spróbuję widzę tą mamałygę przetestować albo coś takiego. Dobra widzowie, ja po prostu zarzucam, czekamy widzowie na rybki. Widzimy się za chwilę przy jakichś rybkach. Elo. Dobra widzowie, ogółem to nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam w wodzie jakaś rybka była widzowie. I ona płynęła do tej wędki, którą miałem teraz. I pokazuje, zaczęły za wcześnie. Czekajcie widzowie, odłożę tą wędkę teraz. Tam widzę 8:25 jest branie. Tu tam widzę, było widać w wodzie rybę, jak płynęła do mojej wędki. Także czekajcie, widzę, zacinamy. Będzie widać w wodzie rybę? 8:25 branie, widzowie. 8:25. 8:25, co to widzę będzie za ryba? Coś małego chyba, widzowie. Jakaś wzdręga malutka, widzowie. Pewnie jakaś malutka wzdręga, widzowie. No malutka wzdręga, widzę. Dobra, widzimy się przy kolejnych rybach. Dobra, widzowie, przed chwilą odwaliłem taką akcję, że rzuciłem, widzę, przypadek wędkę na... Chciałem rzucić wędkę na tak 19 metrów, co nie? A wyszło, widzę, że odwaliłem tak, że wędka poleciała, widzowie, tak. Wędka poleciała, widzowie, na 40 metrów ponad. Ta wędka, co rzuciłem, miała polecieć na 19 metrów, poleciała, widzowie, na ponad 40 metrów, co nie? Czekajcie, to jest ta wędka, czy to nie ta? To jest ta wędka? Nie, to widzę, to nie jest ta wędka. To nie jest, widzę, ta wędka, czekajcie. Pomyliłem, widzę, wędki, to nie jest, widzę, ta wędka. To widzę, nie była ta wędka, czekajcie, widzę, zatniemy tutaj. Zatniemy tutaj. I co to widzę będzie?
Co to widzowie będzie? Wzdręga widzowie, nie, okoń. Co to widzę, wzdręga czy okoń? Okoń widzowie, okonek nam siadł. Okonek widzę nam siadł. No dobra widzę, nie wiem, nie przedłużam. My się widzimy po prostu przy kolejnych rybach. Elo. Dobra widzowie, 8:35. Nie wiem czemu widzowie, ale tak. Było 8:25, później 8:35, teraz 8:45. Po prostu widzowie tak jakby ryby mi biorą co, można powiedzieć 10 minut. Czekajcie widzowie. Kurde widzę, nie wiem czemu, ale mam potężne lagi. Mam widzę potężne lagi, nie wiem czemu, mega mnie one denerwują. Dobra widzę, ale jakoś damy sobie radę. O, widzę, coś ładnego siedzi. Coś ładnego widzę siedzi. Coś ładnego widzę siedzi. Tu widzę, będzie coś ładnego. A nie, czy to jest widzę lin? Aha, to jest widzowie metalowy lin. Byłby widzowie ja, gdybym złapał unikatowego lina. Gdybym złapał unikatowego lina widzowie, to bym po prostu był zaskoczony widzowie. No ale dobra widzowie, siadł metalowy linek, zawsze kolejny jakiś gatunek do listy z Dniepru. Medala jeszcze lina nie miałem. Ja byłem widzowie ryba, które chciałbym złapać. Jest taka ryba na Weeping Willow i jest to widzowie lin, a jest też taka inna ryba widzowie. I ona się ogółem nazywa złoty lin. I to jest widzowie tak jakby taki lin koi, co nie? Ona jest takim tak jakby widzę złotym linem, co nie? I ten złoty lin wygląda mega pięknie. I on jest na takim łowisku Weeping Willow. Ja widzowie za jakiś czas poznamy. Jak będziemy grać na drugim koncie i tam dojdziemy, to może zapolujemy widzowie na tego lina, nie wiem widzowie. Ale na pewno widzę te łowisko postaramy się poznać z czasem, ale dobra widzę, czekajcie. Na pewno unikatowy lin to jest jedna z ryb, które bardzo chciałbym jeszcze złapać w przyszłości. Tylko ja bym chciał złapać lina na Weeping Willow, bo na Weeping Willow są największe liny oraz na Weeping Willow są największe złote liny i na Weeping Willow i złote liny są tylko i wyłącznie na Weeping Willow. Także na pewno kiedyś widzowie chciałbym złapać tego unikatowego lina z unikatowego złotego lina. I to by było widzę na Weeping Willow, ale dobra widzowie. Czekajcie, ja widzę zarzucę. 8:54 tym razem jest branie. W ogóle widzę tak, było tak, branie 8:25, później 8:35, później 8:45 i teraz widzę jest 8:54, czyli dosłownie widzę prawie 8:55, co nie? Czyli widzę prawie było znowu to samo, ale na szczęście widzowie jest coś choć trochę innego. Kurde widzę, mam taki lag, że nie wiem, być może nawet sami to widzicie. 8:54 pierwsze branie było i pierwsze branie to było branie na wędce numer 4, która jest tą wędką tutaj widzowie. Czekajcie widzowie, może dam markera na tego lina. Niech już będzie tutaj. Mogę dać marker na tego lina, kurde widzowie, ale lagi.
Dobra, widzę, zostawię tutaj tego markera, tego lina. Może tutaj zapolujemy na unikata. Kurde, widzę lagi. Widzę, są takie potężne lagi, że ja nie mogę. Być może nawet sami to wyłapujecie tutaj. Tu widzę, znowu jest coś w miarę ładniejszego. Aczkolwiek widzę, nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Wzdręga widzę chyba. Nie, świnka widzę, świnka widzowie. To jest widzę świnka. Chyba widzę, jest zwykła świnka. Tak, to jest widzę zwykła świnka. Czekajcie, widzę, kolejna ryba. Po tej rybie teraz wzięła mi chyba około godziny 8:55 albo 8:56 widzowie. Sorki, że teraz widzę wam nagrywam, ale akurat gadamy. Ale widzę, są tak potężne lagi, że ja nie mogę. Ja nie mogę, widzowie, ale są potężne lagi. Po prostu tych lagów widzę się nie da znieść. Jest jeszcze, widzę, kolejne branie na wędce numer 1. Czekajcie, widzę, ciągniemy tą rybę tutaj. Czekajcie, widzę, może jest głośniej troszeczkę. Tu widzę, mamy wzdręgę. Tak, to widzę wzdręga, czekajcie widzowie. 9:00. Dobra widzowie, nie przedłużam, ja zaczynam tą rybę na wędce numer 1. My się widzimy, jak już będę wyciągał tą rybę tutaj. Elo. Dobra widzowie, ciągniemy tą rybę już. Nie widzę, co będzie, jest to chyba wzdręga. Nie widzę, trawianka! Trawianka widzowie. Trawianka widzowie. Jest, widzę, trawianka, dobra widzowie. Ja nie przedłużam, ja poluję dalej. My się widzimy za chwilę przy kolejnych rybach. Elo widzowie, ogółem to ja widzowie chyba biorę zanętę i ja po prostu widzę na nęce. Tylko ja widzę, zrobię tak. Rozrobię teraz tego miksa widzowie na unikatową drobnicę. Patrzcie widzę, pokażę wam. Jeszcze na tym klipie wideo, zanim go zakończę, to zrobię to z wami, to zrobię zanętę. Czekajcie, zobaczymy się, jak już się rozrobi. Dobra widzowie, zanęta już się można powiedzieć rozrobiła. O kurczę, widzę, zabraknie mi Universal Mixture. Na szczęście widzowie, Universal Mixture mogę sobie kupować tutaj na łowisku. Czekajcie, tu gdzieś jest Universal Mixture. Przysięgam, przysięgam widzę, że tu gdzieś było Universal Mixture. Tylko nie wiem gdzie, czekajcie. Przysięgam, że tu gdzieś widziałem Universal Mixture, że dało się je kupić. Universal Mixture. Gdzie ono jest? Carp Rival jest. Nie ma tutaj Universal Mixture? Nie gadajcie widzowie, że ja kupiłem wszystko oprócz Universal Mixture. Dobra widzowie, nie przedłużam. Na razie co muszę zrobić widzowie, to muszę wejść tak, tutaj dać. To unikatową drobnicę usunę, czekajcie widzowie. Tu dam zanętę. Tu dam zanętę.
Dobra, i teraz tak, widzowie. Teraz tu damy tak, tu damy oraz tu jeszcze, widzę, damy do rakiety. Dorzucimy, widzowie, jeszcze mamałygę. Albo wiecie co, widzę, czekajcie, co by tu dać zamiast mamałygi? Grand Fish Feeder? Nie. Średnie i duże ryby rzeczne? Nie, czekajcie, widzowie. Zanęta piernik może? Nie, czekajcie, widzowie. Dajmy, widzowie, tak. Dajmy, widzowie, tak. Czekajcie, widzowie, co by tu dorzucić? Ha, bo ja tak zrobiłem, czekajcie, widzowie. Tutaj widzę tak. Zanęta piernik, czekajcie, widzowie. Tutaj taka. Gdzie widzę ta zanęta? Mega ciasteczkowa zanęta. Albo nie, wiecie co? Co innego zrobimy. Dobra, widzę, weźmy tą mamałygę. Spróbujmy, widzę, tą mamałygę. Zobaczymy, jak ta mamałyga będzie. Także, widzowie, ja ten klip ogółem kończę. Ja, widzowie, będę nęcił i jak widzę ponęcę, to wtedy będę łapał dalej. Także, widzowie, ja się z wami żegnam. My się widzimy za chwilę. Elo!